Okej, siemanko ludziska, z tej strony daww dwa cztery, przed wami całkiem nowa seria Pokémon Flora Sky. Tak, jest to e, hack swego rodzaju. Tak więc zapraszam. O Pokemonach dużo nie muszę opowiadać i wiem, że nam to trochę zajmie, tak więc o, dużo tego będzie. What the fuck? O, ale to, dobra. Dobra. I chyba... Nie wiem jak pierwszy, naprawdę nie wiem jak ten pierwszy doktor ma. Bo oczywiście nigdy w to nie grałem. Znaczy w Pokémon ogółem grałem, ale bo swego czasu dużo grałem w Pokémony, ale oczywiście w tego haka nie grałem. Birch, okej. No dobra. Ale, nie, ale wszyscy zwą mnie profesorem Pokémon. To nazywamy Pokémonami. Co? Okej. Oczywiście przygodę zaczniemy sobie w mieście. Uuu, nawet nie pamiętam w jakim mieście, no bo wiem, że postacią będziemy grali z Pokémon Emerald, właśnie. Ech, chłopak i dziewczyna, chłopak i dziewczyna, chłopak i dziewczyna. Zagramy chłopakiem. No a jak mogę mieć? Jeszcze się pytasz. Okej. Nie ma żadnych fajnych. Tak, jestem yosuu, jestem tego pewien. Oczywiście na spację mam przyspieszenie, którego czasami będę używał, gdy zajdzie taka potrzeba.
Okej, no to zaczynamy. Okej, i to jest już faktyczny gameplay. Jak słyszycie, jedziemy ciężarówką. Tak, to jest ciężarówka. Zaczynamy jak w Pokémon Emerald. Czyli pewnie będą maczoki, maczop, maczoki, chyba maczok, taka odmiana będzie maczok. Pomagały przynosić kartony. Jak widzicie, jest chyba noc. Mama! Uuu, już jesteś w skarbie. No jestem, jestem. Small town, miałe, miałe małe miasteczko. Dobra. <laughs> Jestem ciekaw, jakie w ogóle będziemy mieli startery, no bo jak wiecie... A nie, tu nie ma czoki. Nie wiem, jak ten Pokémon ma ura... O mój Boże, nie pamiętam. Tak samo ciekaw jestem, ile tu jest tych generacji Pokémonów. Dobra, czyli naszym pierwszym zadaniem jest pójście na górę i ustawienie zegarka. Na godzinę, która jest taka obecna, najlepiej by było. Choć w sumie, wiecie co? Ustawię to z bani. Tak jak, nie wiem, po prostu ustawię to banię z bani. Trzecia. Jest. No. I pokażę wam coś. Gdy pójdziemy do komputerka, włączymy go i weźmiemy mailbox, nie, item box, sorry, item box, withdraw item i mamy jednego potiona. To jest nasz pierwszy itemek w grze, tak więc można go wziąć, można go nie wziąć. On tak naprawdę nic nie daje, tylko leczy nas, potionek nas leczy. Chyba malutki dwadzieścia procent życia tylko, dwadzieścia punktów życia, zdrowia. Co się stało, mamo? O, Pokémon Liga i Champion. O ile się nie mylę, to jest chyba jego ojciec, tylko że nie wiem, czy to tak jest. Nie wiem, nie wiem w ogóle, co to jest za fabuła, bo fabuła to nie jest chyba z Pokemonów wzięta, tylko ktoś wymyślił ją. Chyba. Mam nadzieję, że to nie jest po prostu przerobione. Ach, mam nadzieję. Okej, dobra. Małe miasteczko, small town. Dobra. Jak widzicie, gram na Game Boyu oczywiście. Na Game Boyu Advance. Dobra, co to jest? O, Pikachu! Halo, halo. Ej, on chodzi. Daycare, Daycare Man. Dobra. Wow, wow, wow. Naszym zadaniem jest pójście tutaj. Właśnie. I pogadanie z naszą przyjaciółką. I zarazem naszą rywalką. Z jej córką. Dobra. Jaki Pokémon różowy, jaki ten Pokeball różowy. No i właśnie, jak widzicie. Gdybyśmy wybrali dziewczynę, bylibyśmy nią. A tu by był chłopak. I am May. No, chyba wiecie, kto to May. Nie muszę kojarzyć. Jeśli oglądaliście anime, no to wiecie, kto to May.
Dobra. A mogę to, mogę sobie to wziąć? Nie, b, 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 b. Jak zwykle jej, a ja nic nie mam. Okej. Co tu jest? Co to jest? Small town. Co to? O, po laboratorium Pokémon. Mhm, profesor, e, profesor Birch studiuje u profesora Oaka. Co? Co? Sorry, nie mogę. No i dlaczego? No dobra, to idziemy stąd. To jest chyba market. Chyba. O, market. Co chcesz, dziewczynko? Umchi. Umchi? No, pójdę sprawdzić, no pójdę. Road A. No, ale daleko zaszliśmy. Mhm. Tu u góry nic nie ma. A ten dziad, co wtedy stał, on tam dalej stoi tam, dobra. To go olejmy. Hmm. Będę przyspieszał, bo... O, na dole coś jest. Road, Road D, where are you going to go? Wait. Co? Co wy chcecie, ludzie, ode mnie? Puśćcie mnie, kurwa mać. No, wiadomo, że po ewolucji zmieni się, tak więc... E... Metronom. Okej, I teach you. No, sorry, <laughs> ale ja nie mam Pokemona. Siema. Co sprzedajecie? Orange Mail, Harbor Mail, Glitter Mail. Same maile. What the fuck? No nie bardzo mi pomogłeś, koleś. Cześć. A ten doktorek, co siedział przy... przy stole, właśnie. Halo? Huh. Mhm. Za dużo mi nie powiedziałeś, koleś. Pójdźmy do tego dziadka. Będę tak od czasu do czasu przyspieszał. Chociaż nie, dobra, nie, wiecie co, nie, olejmy to.
Dobra. Tu też nie. Kurczę. Tak, chcę to. Salty Bill. I co to jest? Tak w ogóle. Salty Bill, a hold them that can please and foster friendship. Dobra. I tak mi to za wiele nie pomogło, ale fajnie. A tu co tu jest? O, tu nie byłem, okej. Len House. To to jest ten Len. Wow, jaka chałupa. No jakaś babuszka. No hej. Okej, dzięki, dzięki, nie wiedziałem, naprawdę. No, naprawdę. A kto to jest? Fulmon. Legendary Pokémon. To, to idziemy tam. Legendy. Są tu jakieś pokebale? Bo chyba mnie nic nie zaatakuje, prawda? Nie mam Pokemona. Okej, to jest jakieś wyjście. Tam było wejście. O, co to za te kryształy? Oczywiście ja to gram pierwszy raz, tak więc... I think... Dobra. Czyli to tu? Czy to tu się znowu pojawi? Nie, dobra, jest. Wchodzę. <gasps> Ha, this is... Tu, turum, du, turum, dum, turum. Co zrobiłem? Popsułem coś? Sorry, nie chciałem. I am Flash, a brilliant witch. Ha, ha, ha. O, profesor Bridge! Jej! Nareszcie. Tak, to ja. No, brawo. Kto to? Eee, okej. Chimchar. Jest to ognisty Pokémon, ognista małpa. Mm, Turtwig to żółw trawiasty, a Piplup to jest wodny. Weźmy sobie... Hełm. A weźmy sobie Turtwiga. Zigzagoon! Fuck yeah. To jest e, odmiana Ratataty na dobry początek.
Te takle. Wow, ale dostał. A on mi za ile? Za tyle? No właśnie. No ale on ma drugi level, ja mam piąty, tak więc... Pierwszy Turtwig zajebany. A czy pierwszy Turtwig, ach, co ja gadam? Zigizagon. Wow, thanks a lot. Follow me. Gdzie? Do laboratorium? Yes. I chyba nasza przygoda się zaczyna, ludziska. No. Dzięki. Ej, wiecie co? Ja nigdy nie nazywam Pokemonów, tak więc nie będę robił tego teraz. Dobra, to co? Nasza przygoda się zaczyna. I chyba powinniśmy pójść tam do jaskini. Czy tu się nie da nadal? Nie, dobra, już to widzę, że nie. A nie, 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 do jakiej jaskini? Co ja gadam? Muszę teraz użyć speeda. Właśnie tu. Where are you going? O, dobra, jednak nie tu. To idźmy tam do jaskini. Okej. Mogę tu teraz wejść? O, mogę. O, kto to? O, Sky! Jest asystentem profesora Bircha! Woohoo! Nice! May mnie szuka. O, dobra. A tu jak pójdę, to coś się stanie? O, jest tu May. Hmm. A, ja, że profesor Birch to jej tata. O, dobra. Pokémon Trainer May, should you like to battle? E, mam wyjście. No właśnie, i zawsze to jest ten minus, że zawsze mój rywal ma przeciwnego Pokemona ode mnie. No ale chyba, żeby nie było zbyt łatwo, prawda? Bo jakby wziął wodnego, to ja bym go nieźle rozpierdolił. Turtwig used tackle. Za ile go? Ohoho!
A on cały czas mnie osłabia. <laughs> Ta osłabia mnie. Ale to też jest dobra taktyka, bo jak on mnie pieprznie teraz, to będzie naprawdę źle. Bo jak wiecie, oczywiście ogień działa na trawę, tak jak w naturze. Ogień pochłania trawę, woda pochłania ogień, trawa pochłania wodę. Chyba. Chyba. A trawa zapierdziela kamień i piach i ogółem. Dobra, szósty level. O, brawo! May zabita. Raczej zabita, sorry. Tu się z Pokemony nie zabijają i nigdy nie będą prawdopodobnie. Bo zawsze, gdy Pokemon jest tylko w krytycznym stanie bardzo, bardzo, to od razu leczy się, jest świetnie. Dobra, May. Na razie. Teraz mogę? No dobra, nadal nas blokuje. Ale tam widziałem May, która nie wiem co ode mnie chce. You're so quick. Ale co? Mm. Tem, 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 tem. O, chyba się nie mylę i trzeba będzie pójść do laboratorium. Czy tak? Jest, jest tu May. O, hi yosuu. <laughs> Okej, dostaliśmy Pokédex, fuck yeah. Od, od razu sobie zobaczymy, ile jest w tym Pokédexie Pokemonów na razie na start, bo on się z czasem, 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 czasem powiększa, tak więc nie ma co się martwić, że jest na przykład sto czy dwieście, bo... O, naprawdę dostałaś też Pokemon? A czy Pokédex? To dzięki za, dzięki za Pokeballę, kurwa! Dzięki, koleś, ale czyli... Dzięki, May. Dzięki. Chyba teraz mogę sobie wyruszyć swoją własną przygodę, co? Okej, ale wiecie co, ludziska? Zatrzymamy się tutaj i was pożegnam. Mam nadzieję, że podoba wam się pierwszy odcinek Pokémon Flora Sky. Wiem, że nie bardzo potrafię tłumaczyć, ale tak już jestem. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się ciepło. Cześć!